Cześć, witajcie, z tej strony Robert i dzisiaj chciałbym Wam pokazać tą funkcję, która powinna od początku chodzić, tak nawet z Galaxy Camera, mianowicie zdalny wizjer. Chcę Wam pokazać, żebyście zauważyli, że rzeczywiście ta funkcja w momencie, kiedy mamy dwa Samsungi Galaxy S4, to zupełnie inaczej to chodzi i w zdecydowanie prostszy sposób. Mamy tutaj funkcję aparatu, udostępnianie. Oczywiście, a ciekawe czemu tu jest w ogóle taki szum duży, ale widzicie, że tak dziwnie jakoś, prawda? No dobra, zajmijmy się zdalnym wizjerem, włączymy sobie zdalny wizjer i tutaj mamy bardzo fajnie to rozwiązane. Robimy sobie łatwe połączenie, łatwe połączenie i teraz wystarczy, że zetkniemy telefony, przytrzymujemy, dotykamy w jednym miejscu i one się parują, łączenie. Czekajmy chwilę, aż się połączą. Łączą się one za pomocą Wi-Fi Direct. No i mamy. Tak jak widzicie, tak to się w tym momencie prezentuje. I ten podgląd jest zdecydowanie lepszy. On jest w lepszej jakości niż było to z Galaxy Camera. Mimo że widać, że są pewne różnice, jeśli chodzi o właśnie o jakość. Szczególnie widać te takie tak zwane, no ja to tak nazywam przynajmniej te gradienty, że po prostu ten kolor się tak rozchodzi nierównomiernie. Ale nawet ostrzenie chodzi. Sprawdźmy. O, wyostrzyliśmy, tu też się wyostrzyło, więc mamy ikonkę, że zdalny wizjer chodzi, więc bardzo fajnie to wygląda. I teraz sprawdźmy, no oczywiście na pewno możemy sobie zrobić, jeśli chodzi o ustawienia tego, to nie wiem, czy tu mamy jakieś ustawienia. Tu nie mamy chyba żadnych ustawień dodatkowych, jeśli chodzi o zdalny wizjer. Mamy to włączone. Nie możemy zmieniać żadnych trybów, tak jak widzicie. Czy tu mamy jakieś ustawienia? Tu w ogóle nie możemy, tak jak w Galaxy Kamerze poprzednio, nie mieliśmy możliwości tutaj wpływania na zdjęcia. Możemy oczywiście wymusić tutaj zdjęcie. I zdjęcie zostało zrobione za pomocą właśnie tego aparatu. Tak jak widzicie. I zapisuje się od razu to zdjęcie również tutaj. No i niestety nie mamy dostępu do żadnych tutaj opcji dodatkowych. Nie wiem dlaczego, nie możemy tutaj przejść do ustawień. Mamy detekcję twarzy, automatyczne wykrywanie, stabilizacja, zmiana rozdzielczości. No i tutaj nie mamy możliwości jakby wpływania na to, ale jak widzicie, nawet tutaj się opcje nam przestawiają.
Więc fajnie to wygląda. W każdym razie na pewno możemy nagrywać sobie też wideo. I nagrywa nam się na tym drugim urządzeniu również, więc no całkiem fajnie to wygląda. Spróbujmy sobie wyostrzyć jeszcze. Czy tu się nie da wyostrzyć? Może tak. O, wyostrzyło, więc widzimy, jest delikatny lag, jeśli chodzi o ten, ale zdecydowanie lepiej to wygląda niż w przypadku z Galaxy Camera. Więc tak jak widzicie, ta funkcja sprawia się naprawdę bardzo fajnie. Możemy sobie to zakończyć. Zdjęcia również możemy sobie robić tym aparatem, wymuszać sobie tym aparatem i pojawiają nam się w obu telefonach tutaj te nasze zdjęcia. Mamy możliwość oczywiście zmiany tych takich jakichś dodatkowych ustawień, tych co tutaj mieliśmy wcześniej, czyli tej sepii, winietowania i tak dalej. No i to jest wszystko generalnie. Ja tu nie widzę żadnych większych opcji, żebyśmy mogli coś tu jeszcze zmienić. Mamy tylko układ ikon, który możemy sobie tutaj zmienić dodatkowo. I ustawienia. I to jest wszystko. Czy możemy tutaj zmienić? Nie możemy zmienić. Czyli nie ma możliwości zmiany tego, żeby zdjęcia zapisywały się tylko na jednym urządzeniu. One automatycznie są zapisywane na obu urządzeniach, więc tak to się prezentuje. Dziękuję Wam tym razem, trzymajcie się, cześć.